Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Tobie od Pana. Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a święte jest Jego imię i miłosierdzie Jego z pokolenia na pokolenie dla tych, co się Go boją. On przejawia moc ramienia swego, rozprasza pyszniących się zamysłami serc swoich, strąca władców z tronu, a wywyższa pokornych. Głodnych syci dobrami, a bogaczy odprawia z niczym. Ujął się za sługą swoim Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak przyobiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u niej około trzech miesięcy, potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siostry i bracia, kiedy wypowiadamy słowa naszego credo, naszego wyznania wiary, a czynimy to przecież w każdą niedzielę, kiedy się tu gromadzimy na mszy świętej, na niedzielnej Eucharystii, to między innymi mówimy wtedy tak: wierzę w Jezusa Chrystusa, naszego Pana, który przyjął ciało z Maryi Dziewicy. Siostry i bracia, te słowa, które wypowiadamy, to jest jedna z podstawowych prawd naszej wiary przecież. Że Jezus, tak jak to sobie uświadamiamy teraz przez cały czas Adwentu i będziemy to przeżywać w tajemnicy Bożego Narodzenia, przyjął ciało z Maryi Dziewicy. Stał się człowiekiem dzięki współpracy właśnie Maryi, która wyraziła tę swoją zgodę na przyjęcie woli Bożej i na przyjęcie tego zadania, które Pan Bóg jej zlecił. Wyraziła tę swoją zgodę tymi słowami, które wyśpiewaliśmy też dziś w pieśni na wejście. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Drodzy moi, dziś kończymy te nasze rekolekcje adwentowe. I chciałbym właśnie, byśmy dziś na koniec tych rekolekcji, kiedy przez cały czas staraliśmy się zgłębiać, dotykać tej wielkiej tajemnicy Eucharystii, byśmy dziś zatrzymali się właśnie przy osobie Maryi, Matki Najświętszej. Kiedy bowiem zgłębiamy tę tajemnicę Eucharystii, to nie sposób zapomnieć o tej roli, jaką właśnie Maryja odgrywa w tej tajemnicy Eucharystii. Bo popatrz, bracie, siostro, to jest takie bardzo logiczne i bardzo oczywiste. Jezus pozostawił nam w Eucharystii swoje ciało i krew pod postaciami chleba i wina. Zobacz, to było to samo ciało, to ciało właśnie, które Jezus przyjął z Maryi Dziewicy, jak wypowiadamy w tym naszym credo, w naszym wyznaniu wiary. Kochani moi, przed chwilą wysłuchaliśmy Bożego Słowa, wysłuchaliśmy Ewangelii. Ta Ewangelia nas wprowadza Właśnie w to wymowne wydarzenie, znane nam, bośmy wielokrotnie zapewne w swoim życiu o tym słyszeli, to wydarzenie, które nazywamy nawiedzeniem świętej Elżbiety przez Maryję. I przypomnijmy sobie, to wydarzenie miało miejsce w krótkim czasie po tym, jak Archanioł Gabriel zwiastował Maryi, że ma być matką Syna Bożego. Właśnie wtedy, podczas zwiastowania, tak jak kojarzymy, pamiętamy zapewne, kiedy Archanioł Gabriel dał ten argument, taki można powiedzieć ostateczny, który Maryję przekonał na przyjęcie woli Bożej, że oto krewna twoja Elżbieta poczęła dziecko, jest już w starszym wieku, po ludzku się wydaje, że to było niemożliwe, aby ona była matką, ale powiedział Archanioł, dla Boga nie ma nic niemożliwego. Dla Boga nie ma nic niemożliwego. Maryja ostatecznie wtedy przekonała się i uwierzyła i przyjęła wolę Bożą, ale przy tej okazji, zobacz, dowiedziała się właśnie o tym, że jej krewna Elżbieta spodziewa się dziecka. I prowadzona chyba takim z jednej strony bardzo ludzkim odruchem, ale też zapewne przede wszystkim prowadzona przez Ducha Świętego, postanowiła udać się do tej swojej krewnej. Miała bowiem świadomość Maryja, że Elżbieta, która była w starszym wieku, jest w ciąży, zapewne potrzebuje pomocy, potrzebuje wsparcia w tej trudnej sytuacji. Postanowiła udać się do świętej Elżbiety. A nie była to łatwa droga, bo z Nazaretu do Ain Karin było kilkadziesiąt kilometrów, trudna droga przez góry, nie było przecież wtedy jakichś środków lokomocji, tak jak my to znamy, nie było samochodów, pociągów, autobusów, zapewne pieszo musiała przebyć te kilkadziesiąt kilometrów i ta podróż pewnie parę dni trwała. To nie była łatwa droga, zobaczcie, ale pamiętajmy, że wtedy, kiedy Bóg daje człowiekowi jakieś zadanie do wypełnienia, to wcale nie ma gwarancji, że człowiekowi będzie łatwo. Tak to jest. I oto po kilku dniach podróży Maryja przybyła tam na miejsce do Elżbiety, do Ain Karin. I nastąpiło wtedy to jakże bardzo radosne, piękne powitanie. Nastąpił ten moment jakże bardzo wzniosły, popatrz, moment wielkiej radości. Najpierw takiej duchowej radości, ale również takiej ludzkiej, zwyczajnej, przyziemnej radości. Uradowała się wtedy Elżbieta, uradowała się Maryja. Elżbieta bowiem W tym momencie uświadomiła sobie, prowadzona przez Ducha Świętego, że Zbawiciel przyszedł do ich domu już wtedy przecież pod sercem Maryi, bo Jezus się począł. Ale pewnie też Elżbieta uradowała się z tego tak zwyczajnie po ludzku, że Maryja przyszła jej pomóc na co dzień w domu, w gospodarstwie domowym, tak jak mówimy. I również zobacz ta wielka radość Maryi, że może podzielić się ze swoją krewną tą niesamowitą wieścią, że Zbawiciel przyjdzie na ziemię, że ona ma być matką tego Zbawiciela, Syna Bożego. Siostry i bracia, i tak jak to słyszeliśmy w tej Ewangelii, Maryja w przypływie tej wielkiej radości, tej radości, która swoje źródło zapewne miała przede wszystkim u Pana Boga, natchniona przez Ducha Świętego, wyśpiewała ten wielki, wspaniały, radosny hymn Magnificat, wielbi dusza moja Pana, ten hymn, który też dobrze znamy, bo nieraz go śpiewamy w Kościele. A było za co Boga uwielbiać, zobacz, bracie, siostro. Było za co uwielbiać Pana Boga, bo przecież Bóg zamieszkał pośród ludzi właśnie poprzez Maryję. Zobaczcie, to przez nią przyszedł na ziemię ten, który przyniósł światu to upragnione zbawienie. I to jest właśnie tym źródłem największej radości Maryi, ale nie tylko Maryi, bo zobacz, to jest i powinno być źródłem największej radości całego rodzaju ludzkiego. I słusznie i właściwie, bo czyż może być większa radość od tej, bracia i siostry, że Bóg tak wiele podarował człowiekowi. A Bóg podarował to, co miał najcenniejszego przecież, bo podarował swojego Syna, który wyrwał ludzkość z tej niewoli grzechu, z niewoli szatana. Siostry i bracia, i właśnie w ten sposób wpatrujemy się dzisiaj w Maryję, a wpatrujemy się zwłaszcza uświadamiając sobie te tajemnice nawiedzenia. Jesteśmy świadkami tego, jak Maryja nawiedza Elżbietę tam w Ain Karim. I uświadamiając sobie to wszystko, warto zauważyć tutaj taką jedną bardzo charakterystyczną sprawę. Zobaczcie, siostry i bracia, Maryja pod swoim sercem przyniosła tam do Elżbiety Jezusa Zbawiciela, bo On przecież już się w niej począł w momencie zwiastowania. Ta obecność Zbawiciela tak bardzo uradowała Elżbietę, nie tylko Elżbietę, uradowała też Jana Chrzciciela, który był w łonie świętej Elżbiety jeszcze nienarodzony.
Bowiem obecność Boga zawsze jest i powinna być taką wielką radością dla człowieka. I siostry, bracia, kiedy patrzymy na Maryję, która niesie Jezusa pod swoim sercem do Ain Karim, do świętej Elżbiety, swojej krewnej, to możemy Maryję nazwać, i tak właśnie uczynił święty Jan Paweł drugi, wielki nasz rodak, w swojej encyklice Ecclesia de Eucharistia, a więc w tym dokumencie też na temat Eucharystii, nazwał Maryję i tak to określił, że Maryja wtedy, kiedy szła do świętej Elżbiety, do Ain Karim, kiedy przyniosła tam Jezusa, Zbawiciela, to Maryja, mówi Jan Paweł drugi tak pięknie obrazowo w tej encyklice, była pierwszym tabernakulum i pierwszą monstrancją w dziejach ludzkości. Popatrzcie, siostry i bracia, jakie piękne obrazowe określenie. Wiemy doskonale, do czego służy tabernakulum, do czego służy monstrancja. W tabernakulum przechowujemy Najświętszy Sakrament, przechowujemy Eucharystię. W monstrancji wystawiamy Pana Jezusa pod postacią chleba do czci publicznej. Często niesiemy Go w procesji właśnie w monstrancji. Zobacz, czyż to nie jest piękne porównanie? Maryja rzeczywiście była tym pierwszym tabernakulum i pierwszą monstrancją w dziejach ludzkości właśnie wtedy, kiedy przyniosła do Elżbiety, do Ain Karim swojego Syna Zbawiciela, Syna Bożego, który już się począł pod jej sercem. I dlatego też, siostry i bracia, właśnie w tej encyklice Jan Paweł drugi nazywa Maryję niewiastą Eucharystii. Niewiasta Eucharystii. Jest to rzeczywiście takie słuszne i właściwe określenie, bo popatrz, bracie, siostro, to właśnie przez Maryję i dzięki niej zamieszkał tutaj na ziemi Syn Boży, nasz Zbawiciel Jezus Chrystus. I to właśnie dzięki Maryi, siostry i bracia, możemy dziś spożywać ciało i krew Jezusa pod postaciami eucharystycznymi w Komunii Świętej. Bo zobacz, tak jak powiedzieliśmy na początku, Jezus otrzymał to ludzkie ciało właśnie przez Maryję. To było to samo ciało, które nam zostawił pod postacią chleba w tej tajemnicy Eucharystii. Zobacz, w żyłach Maryi płynęła krew Jezusa.
Matki wiedzą doskonale, o co chodzi, co teraz mówię. I to była przecież ta sama krew, zobacz, ta sama krew, którą Jezus pozostawił w tajemnicy Eucharystii właśnie pod postacią wina. Tak więc, siostry i bracia, jak widać doskonale i uświadamiamy sobie to bardzo mocno, Maryja właśnie poprzez posłuszeństwo wobec Bożych planów tak bardzo przyczyniła się do tego, że my dziś jako ludzie możemy się cieszyć, możemy się radować tym wielkim darem Najświętszej Eucharystii. To również w dużej mierze, zobacz, jest jej zasługa, Maryi, Matki Najświętszej. Siostry i bracia, jeżeli tak jest, jak to sobie mówimy i uświadamiamy, to trzeba byśmy też w naszym chrześcijańskim życiu wpatrywali się w Maryję, w tę niewiastę Eucharystii i abyśmy też od niej, zobacz, uczyli się tego podejścia do Eucharystii, uczyli się umiłowania Jezusa Eucharystycznego. Bo tak sobie pomyślcie, bracia i siostry, tutaj na tej ziemi człowiek nie może być bliżej Pana Boga niż wtedy, kiedy Go przyjmujemy w Komunii Świętej. Wtedy Jezus jest w nas obecny, żyje pośród nas. Jest On wtedy najbliżej człowieka, jak to tylko możliwe tu na tej ziemi. Bliżej Pana Boga człowiek może być dopiero kiedyś w niebie, ale tu na ziemi człowiek nigdy nie będzie bliżej Boga niż wtedy, kiedy przyjmuje Komunię Świętą. I zobacz, tak jak Maryja nosiła w sobie Jezusa, On w niej żył od momentu poczęcia, jej serce biło rytmem Jego serca, zobacz, i odwrotnie. Tak samo i w nas, kiedy przyjmujemy Komunię Świętą, żyje ten sam Jezus, nasz Pan. Ale żeby tak było, siostry i bracia, to rzeczywiście trzeba, byśmy często przyjmowali tego Jezusa w Komunii Świętej, tak jak sobie uświadamialiśmy już tutaj na tych rekolekcjach. Nie tylko od większego święta, nie tylko od większej okazji, ale byśmy też często właśnie karmili się Eucharystią, tym ciałem Jezusa w Komunii Świętej. Moi kochani, od Maryi także zauważcie, możemy i powinniśmy się uczyć takiego gorliwego udziału w Eucharystii we mszy świętej. Bo wtedy, kiedy człowiek bierze udział we mszy świętej, to wtedy mówi swoje tak Panu Bogu. Tak, Panie Boże, chcę być blisko Ciebie. Wiem, że tu na ziemi nigdy nie będę bliżej Ciebie niż na Eucharystii i przez Eucharystię. Zobacz, Maryja to swoje tak Panu Bogu powiedziała wtedy, kiedy przyjęła Jezusa do swojego łona, pod swoje serce w momencie zwiastowania.
A potem już po zmartwychwstaniu, po wniebowstąpieniu Jezusa, kiedy apostołowie gromadzili się na łamaniu chleba, zapewne Maryja przed swoim wniebowzięciem też była z nimi obecna na Eucharystii, na łamaniu chleba. Przecież czytamy w Piśmie Świętym, że już wtedy, kiedy było zesłanie Ducha Świętego, Maryja była w wieczerniku z apostołami. Możemy domniemywać, że potem, kiedy się gromadzili właśnie na Eucharystii, na łamaniu chleba, Maryja również tam była obecna pomiędzy nimi. A zatem zobaczcie, siostry i bracia, Maryja była tak bardzo mocno zjednoczona z Jezusem. Była tak bardzo mocno zjednoczona z tym swoim Synem, który daje nam Eucharystię, który daje nam siebie pod postaciami chleba i wina. I ona też przez to, że była zjednoczona z Jezusem i posłuszna Panu Bogu, tak wiernie kroczyła tą drogą, którą Jezus wskazuje nam wszystkim, drogą do domu Ojca. Ona przecież już tam doszła w momencie w niebo, w niebo wzięcia. Tam przecież się znalazła, tam gdzie jest cel każdego z nas. Ale zauważcie, również i my wtedy, kiedy bierzemy udział w Eucharystii, kiedy gorliwie bierzemy udział we mszy świętej, to tak samo jak Maryja kroczymy tymi drogami Jezusa. A te drogi, pamiętajcie, prowadzą nas nie gdzie indziej, ale te drogi, którymi Jezus kroczy z nami, prowadzą nas prosto do nieba. I wreszcie, siostry i bracia, trzeba, abyśmy też umieli z radością adorować Jezusa obecnego w Eucharystii. Tak zobacz, jak czyniła to Maryja. Trzeba, abyśmy wyśpiewywali ciągle z głębi serca ten wielki hymn uwielbienia, Magnificat, byśmy wyśpiewywali to uwielbienie Panu Bogu za te wielkie rzeczy, które dla nas uczynił, pozostając z nami w tej tajemnicy Eucharystii. Dlatego, siostry i bracia, zobaczcie, zawsze ilekroć stajemy przed tabernakulum, a przecież przychodzimy do świątyni, nieraz modlimy się w ciszy swojego serca, nieraz podczas publicznej yy, adoracji, wystawienia Pana Jezusa w takich czy w innych momentach. Zobaczcie, zawsze, kiedy stajemy przed tym Jezusem w Najświętszym Sakramencie, to niejako włączamy się i włączajmy się w to wielkie Magnificat, które Maryja kiedyś wyśpiewała. Uwielbiajmy wraz z nią Jezusa. Niech nasza dusza, nasze serce uwielbia Pana Boga za te wielkie rzeczy, które dla nas uczynił, że zostawił nam samego siebie pod postaciami chleba i wina. Tak jak Maryja, zobaczcie, kontemplujmy tę wielką miłość Boga, która się objawia w tej tajemnicy Eucharystii.
A zatem, siostry i bracia, postawmy sobie dziś na koniec tych rekolekcji to pytanie, jak ja przeżywam ten wielki dar, jakim jest Eucharystia. To pytanie wybrzmiewało przez cały czas tych rekolekcji. I dziś jeszcze zapytajmy właśnie na koniec, czy za przykładem Maryi, tej niewiasty Eucharystii, ja rzeczywiście żyję tym wielkim darem Eucharystii. I czy też pozwalam Maryi na to, aby ona była tutaj dla mnie przewodniczką, aby ona mnie prowadziła do tego Jezusa, swojego Syna obecnego tu pomiędzy nami w tajemnicy Eucharystii. Bo pamiętajmy, że Maryja zawsze nas prowadzi i pragnie nas prowadzić do Jezusa. Przepiękne świadectwo daje w tym względzie pewna kobieta imieniem Łucja, która opowiadała swoją historię, historię swojego życia. Otóż tak wyszło, jak to bywa dziś nierzadko, że mąż wyjechał do pracy za granicę. Dziś często ludzie wyjeżdżają, ona została sama z dziećmi w domu, czuła się taka bardzo samotna. I przyszedł maj, ten piękny miesiąc maryjny. Zaczęła z tymi swoimi dziećmi chodzić na nabożeństwa majowe, a tak to bywa przecież, że po nabożeństwie majowym w kościele zazwyczaj jest sprawowana msza święta, więc zostawali też na tę mszę świętą po nabożeństwie majowym. I tak powoli, powoli przeminął ten miesiąc, maj, miesiąc maryjny. A ona niejako z przyzwyczajenia, mówi, z tymi swoimi dziećmi dalej przychodziła wieczorem do kościoła, choć nie było już nabożeństwa majowego, przychodziła na mszę świętą. I w pewnym momencie zrozumiała i uświadomiła sobie, że to przecież Maryja ją przyprowadziła przez to nabożeństwo majowe do Jezusa obecnego w Eucharystii. Potem, kiedy już maj się skończył, też dosyć często, prawie codziennie wieczorem przychodziła do kościoła z tymi dziećmi. W ten sposób umacniała siebie, swoją wiarę, umacniała się też w tej trudnej sytuacji, kiedy czuła się samotna po wyjeździe męża. Kochani moi, rzeczywiście Maryja prowadzi nas zawsze do Jezusa i Maryja prowadzi nas do Eucharystii. Ona zawsze to może uczynić, pozwalajmy jej na to. Niech ona nas prowadzi do swojego Syna. A zatem, siostry i bracia, wpatrzeni dziś na koniec tych rekolekcji w Maryję, która jako pierwsza przyniosła Jezusa pod swoim sercem do świętej Elżbiety.
My również starajmy się żyć na co dzień tą Najświętszą Eucharystią. Niech rzeczywiście ciało i krew naszego Pana będą całym naszym życiem, bo ten wielki dar naprawdę otwiera nam drogę do nieba. Maryja tę drogę już przeszła jako pierwsza z ludzi, a my teraz mamy w niej oparcie, mamy w niej przewodniczkę i orędowniczkę na tej naszej drodze ku niebu, ku Bogu. I nie, niech tak właśnie się dzieje w, na, w dalszym naszym życiu. Niech Maryja nas prowadzi. Amen.